Zamiast gadać, lepiej trenować. Mój przykład z Andrade'em, troszeczkę pogadałem, bez sensu, trochę człowiek tak obrósł piórka, nie było w tym najmniejszego sensu. Lepiej się skupić na treningu. Jestem w miejscu, gdzie chciałem zawsze być, robię to, co kocham, zarabiam na tym pieniądze, jestem, mogę być autorytetem dla własnych dzieci. To jest dla mnie bajka. Jestem tutaj pod dobrą opieką Pawła Kłaka. Tutaj szkoła trenera Kłaka i Piotrka Wilczyńskiego jest bardzo podobna. Wiem, nad czym mam pracować. Szkolę się doskonale tutaj w, w Legia Fight Club. Tyle.
Yeah. Ooh, let's go. Uh, tippy top. Wait, wait. Hold up, Q. <clears throat> Yeah, uh, feel like I'm at the tippy top of my game, looking down at the rafters. I had to sun these boys, can't leave them bastards. A lot of dudes, just some undercover actress. I don't fall for it, I'm privy to all your tactics. Yeah, so try again, this time take a vitamin. Yeah, invite 'em in, welcome to the lion's den. And I'm Mufasa, big boss in charge of coming in like a bull. You see me raising the stock up, uh, yeah. So baby, you gonna need some patience.
Ja wiem, gdzie ja jestem, wiem, gdzie jest moje miejsce, wiem, że jestem w czubie na świecie. Przegrałem z Andrade'em, mam trzydzieści jeden lat, jeszcze dużo boksu przed sobą. I, no i w tym czasie, gdzie, gdzie chcę być, to raczej w tym czubie się utrzymam, ponieważ ja nie mam, ustęp, nie mam ochoty ustąpić miejsca, ja chcę, chcę dostać jedną szansę walki o tytuł mistrza świata i tą szansę z-, wykorzystać.
And she looked me in the eyes and tell me how much she loving all my uh, confidence. Yeah, it really shouldn't be no arguments, cause you're now viewing the greatest of all time, saying I can't get better. I promise they all lying on my confidence. Yeah, that's right. Uh, look, I think it's time you start using your common sense. Everybody watch out, cause the bomb is lit. I got that uh, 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 confidence. That's right.
Celujemy cały czas w te najwyższe laury, ale tak jak mówię, żeby celować te najlepsze, najwyższe laury, to, to musimy iść, musimy toczyć walki, to przede wszystkim musimy, musimy być cały czas w, no, w gazie, tak?
You is all mine, that's my confidence.
Yeah, that's right. No downplaying my accomplishments. You call me arrogant, I take it as a compliment. I got that uh, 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 confidence. Come on now.
Podobało się? Zostaw suba i sprawdź strony naszych sponsorów.